Jedno słówko w dzisiejszej Ewangelii, zupełnie banalne, jest niesamowicie ważne. Jak? Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. I moglibyśmy to jak zamienić w pytanie. No, no ale jak jest miłosierny Ojciec w niebie, żebym ja był tak samo miłosierny? I takie pytanie, gdyby chcieć je zadać, a przyznaję, że i mi trochę ono ciśnie się na usta, ono by wskazywało na to, że jesteśmy kompletnie ślepi, że po tylu latach, już nie tylko naszego życia, ale po latach bycia z Panem Bogiem, słuchania Słowa, doświadczania Jego działania, Jego mocy i Jego miłosierdzia właśnie, my wciąż może byśmy chcieli pytać, no ale to jak Pan Bóg jest miłosierny, żebym ja Go naśladował? No właśnie dokładnie tak jest miłosierny, jak jest miłosierny w twoim życiu. Ile razy odpuszczał wszystkie grzechy, ile razy zostawiał bez kary naszą bezkarność, w tym znaczeniu, że dawał nam czas na nawrócenie, na opamiętanie się. I, i swoim miłosierdziem wchodził tam, gdzie tak naprawdę zasłużyliśmy na poważną karę. Albo jeszcze bardziej patrząc, wystarczyłoby, gdyby Pan Bóg postępował wobec nas tak, jak my postępujemy wobec ludzi, wobec innych, wobec tych, którzy występują przeciwko nam. Gdyby w połowie Pan Bóg tak zachowywał się, jak my to robimy, dawno byłoby po nas. Więc Jego miłosierdzie tak naprawdę otrzymujemy każdego dnia w ilościach przeogromnych. I dalej Pan Jezus mówi o tym błogosławieństwie, o łasce, która nas czeka, jeśli będziemy naśladować Ojca. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Ta miara to, to jest ilość prawdopodobnie ziarna, które, które się kupowało. Miara, jakieś naczynie. I te wszystkie określenia, miara dobra, czyli, czyli duża po prostu. Kiedy ktoś bez pieniędzy przychodził do sklepu i mówił, no nie mam już, do, do, do pierwszego czekam, no ale nie mam co jeść, czy, czy mógłbym trochę pożyczyć? To dobry sprzedawca, dobry człowiek weźmie większe naczynie niż normalnie by to zrobił, nawet temu, który płaci. Bierze większe naczynie, do którego więcej się zmieści, więcej tego ziarna. No więc sypie tam ziarna, to jest ta miara dobra, miara miłosierna. Ubitą, no więc ubija to ziarno. Ubija raz, no to się miejsce zrobiło, wsypuje znowu, jeszcze ubija, no to jeszcze więcej się zmieści. Utrzęsioną, jak się potrzęsie jeszcze porządnie, no to jeszcze troszeczkę miejsca się zrobi, więc jeszcze dosypie i wypełnioną ponad brzegi, ponad to, co normalnie się robi. Taki dobry sprzedawca, dobry człowiek sprzeda, czy w tym wypadku da jeszcze więcej, nasypie taką górę w tym naczyniu i mówi, proszę, to jest dla ciebie.
I Pan Bóg mówi, jeśli będziecie postępować miłosiernie, to ja będę tak dawał wam łaskę. W taki sposób, że będzie jej o wiele więcej, niż sobie potraficie to wyobrazić. Ale ostatnie zdanie trochę nas tak przywraca do, do takiej świadomości, że musimy patrzeć wyraźnie na to, jak działamy. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Ta miara, którą Pan Bóg będzie mierzył łaskę dla nas, On jest bardzo miłosierny, ale jeśli będziemy my ludziom, wobec ludzi niemiłosierni, to Pan Bóg, żeby nauczyć nas, że brak miłosierdzia niszczy nas i innych, pewnie i to miłosierdzie dla nas zmniejszy. Nie dlatego, że nas nie kocha, ale właśnie dlatego, że nas kocha i chce nas uczyć tego, byśmy byli Jego ludźmi na świecie. Tak jak wczoraj powołuje Abrama, żeby Abram ukazywał Boże miłosierdzie, to kim Bóg jest, tak samo i wybrał ciebie, wybrał mnie i zaprasza, abyśmy w tym świecie byli miarą miłosierdzia Bożego. Niech Pan obdarzy was pokojem.